Skupcie się, nadal nie skończyliśmy tworzyć języka niemieckiego. No może dlatego, że ktoś nam ciągle tylko robotę utrudnia. Wypraszam sobie, ja po prostu nie chcę, żebyśmy znowu zrobili jakiś nudny język, którego nikt nie będzie chciał używać, no i zaraz wymrze. Przypomnieć ci, co się stało z łaciną? Dobra, co my teraz zrobimy? Może zacznijmy od czegoś bardziej ogólnego dla rozluźnienia atmosfery. To może słowa. O tak, zróbmy mega długie słowa. Długie, czyli na przykład jak słowo profesjonalizm? E, tak, tak, dokładnie, taka długość nam zdecydowanie wystarczy. E, nie no, co wy gadacie? Bardziej myślałam o czymś takim jak Donau Dampfschiffsfahrt Gesellschaftskapitän. <coughs> Weź, bo mi się aż wodą święconą odbiło. No, przyznam, że to może faktycznie trochę skomplikowane. Dokładnie tak, nikt nie lubi długich słów. No dobra, ale ludzie lubią klocki Lego, a my zrobimy te długie słowa tak, że tak naprawdę się będą składały z wielu małych słów i ludzie będą je mogli, no wiecie, budować, tak jakby były z klocków Lego. Wiecie, o co mi chodzi? Słowa z klocków. Głupota, prawda? Prawda? Pamiętam mój pierwszy własny zestaw klocków. A ja pamiętam, jak pierwszy raz nadepnęłam na klocek, który leżał na podłodze i to i tak nie był taki ból, jaki ludzie będą odczuwać po usłyszeniu tego języka.